Cześć! Mam na imię Zuzia i przygotowałam dla ciebie super zabawę. To quiz o wiośnie. Zobaczmy, ile wiesz o tej wspaniałej porze roku. Zaczynamy! Po jakiej porze roku przychodzi wiosna? Po zimie czy po jesieni? Poprawna odpowiedź to po zimie. W jakim miesiącu zaczyna się wiosna? W marcu czy w kwietniu? Poprawna odpowiedź to w marcu. Co dzieje się na drzewach, gdy przychodzi wiosna? Drzewa tracą liście czy drzewa puszczają pąki? Poprawna odpowiedź to drzewa puszczają pąki. Które zwierzęta budzą się wiosną ze snu zimowego? Niedźwiedzie czy wilki? Poprawna odpowiedź to niedźwiedzie. Jakie święto obchodzimy wiosną? Wielkanoc czy Halloween? Poprawna odpowiedź to Wielkanoc. Jak nazywa się kukła, którą wrzuca się do wody na znak, że przybywa wiosna? Baba Jaga czy Marzanna? Poprawna odpowiedź to Marzanna. Bazie rosną na wierzbie czy sośnie? Poprawna odpowiedź to wierzbie. Jak nazywa się duży biały ptak z czerwonym długim nosem i długimi nogami, który wraca do Polski na wiosnę? Bocian czy sroka? Poprawna odpowiedź to bocian. Które kwiaty symbolizują początek wiosny? Przebiśniegi i krokusy czy róże i maki? Poprawna odpowiedź to przebiśniegi i krokusy. Po wiośnie przychodzi zima czy lato? Poprawna odpowiedź to lato. Jakie zwierzę jest często kojarzone z wiosną i Wielkanocą? Kot czy zając? Poprawna odpowiedź to zając. Jak nazywa się kwiat, który kwitnie na wiosnę i ma fioletowe płatki? Krokus czy tulipan? Poprawna odpowiedź to krokus. Dziękuję za wspólną zabawę. Świetnie ci poszło. Wiosna to cudowna pora roku. Wszystko budzi się do życia i świat staje się znowu kolorowy. Życzę ci pięknej wiosny w tym roku.